Proszę Państwa, jak widzicie, jest dla mnie i przypuszczalnie dla Was duża satysfakcja, że jest też tyle młodzieży polskiej tutaj też, którzy przedstawiają przyszłość i teraźniejszość naszego narodu. Od nich, na, do nich bardzo wiele zależy. I mamy nadzieję, tutaj to wiatr mnie dmucha prosto w gardło. I jestem przekonany, że potrafimy i będziemy mogli między dzisiaj i jutro coś zdecydować praktycznego, żeby nie skończyło się na tych ślicznych słowach, tylko żeby to było praktyczne i dalej pociągnięte przez młodzież, która jest z nami. Specjalnie mamy tutaj przy stole no, tego młodego polityka, który tak dzielnie prowadził te ostatnie zebranie. Myśmy to widzieli przez telewizję, gazety i tak dalej. I mamy nadzieję, że wy to rozwiniecie wszyscy razem, wszyscy wspólnie, bez sprzeczek, tylko w zgodzie, bo inaczej nie będzie Polska miała siły i nic nie będzie z tego. Bardzo wam dziękuję, specjalnie panu i tym wszystkim młodym obecnym tutaj na sali. Jeszcze raz dziękuję.
Pan Robert Winnicki.
Umowa, a on tu.
Szanowny Panie Prezesie, Wielebni Księża, Szanowni Państwo. Zorganizowany należycie naród jest potęgą, której nic przeciwstawić się nie zdoła. To są słowa Romana Dmowskiego, jednego z twórców ruchu narodowego, tego pisanego z małych liter, bo nie sensu stricte organizacyjnego, a właśnie pewnej kontynuacji ponad stuletniej już naszego ojca duchowego, naszego ojca intelektualnego.
Zorganizowany naród. Od dwudziestu lat Unia Stowarzyszeń i Organiz- i Organizacji Polskich w Ameryce Łacińskiej organizuje naród. I to jest najważniejsze zadanie, najważniejsza funkcja, jaką w moim przekonaniu USOPAŁ wykonuje. Również od dwudziestu lat USOPAŁ działa politycznie. Dlaczego? Dlatego, że polityka to roztropna służba dla dobra wspólnego, jak mawia definicja klasyczna. Jeśli mówimy o, myślimy o polityce, to myślimy zarówno o działalności społecznej, tą polityką jest działalność kulturalna, jest działalność gospodarcza, a również jest działalność związana z walką o władzę w państwie. To wszystko jest polityka, bo to wszystko dotyczy dobra wspólnego. To wszystko dotyczy życia wspólnoty narodowej. Jest to polityka prowadzona na rzecz Polonii, na rzecz Polski, na rzecz polskości. I dziękując również, tak jak moi poprzednicy, za zaproszenie nas tutaj, rozumiem, że obecność licznej reprezentacji Ruchu Narodowego na tym zjeździe, na tym rocznicowym, ważnym zjeździe, wynika z faktu, że to rozumienie polityki jako roztropnej służby dla dobra wspólnego łączy Ruch Narodowy i łączy USOPAŁ pod przewodnictwem pana prezesa Kobylańskiego. W polityce ważne są dwie kategorie. Ważna jest kategoria interesu interesa, i ważna jest kategoria siły. Dlaczego interesu? Dlatego, że specyfika sytuacji międzynarodowej polega na konkurencji. Polega na tym, że ścierają się różnorakie interesy grup politycznych, różnorakie interesy poszczególnych zrzeszeń, narodów, państw. Żeby realizować te interesy, trzeba dysponować siłą. I to siłą rozumianą wielorako. Siłą mentalną, kulturową, duchową, ale i siłą materialną, gospodarczą, sprawnego administracyjnie państwa, wreszcie siłą militarną. Nie będę w tym miejscu diagnozował polskiej sytuacji jakoś szczegółowo. Mieliśmy na ten temat wiele głosów już dzisiaj i myślę, że tutaj e, my jesteśmy zgodni co do tego, jaka jest sytuacja w naszym kraju.
Najważniejsza konstatacja jest taka, że od kilkudziesięciu lat państwo polskie nie prowadzi polskiej polityki. Dlatego, żeby ta polityka była realizowana na tych wszystkich szczeblach, naród musi się organizować niejako poza państwem, a czasami nawet pomimo państwa. Doświadczacie tego właśnie państwo w Ameryce Południowej. Doświadczacie tego na polu swoich relacji, ciężko nazwać relacjami, z M S Z-em. Doskonale sobie zdajemy sprawę z tego, co zrobiła Geremkowszczyzna, z, nas, z jaką ponurą, w cudzysłowie, sławą wiążą się nazwiska takie jak Gugała, Sikorski czy inni. Również właśnie dlatego powstał Ruch Narodowy, bo musimy się organizować obok, a czasami pomimo państwa. I nie dotyczy to oczywiście jedynie Ameryki Południowej. Nie dalej jak tydzień temu wróciłem z podróży po Litwie, Łotwie. Tam spotykałem się z miejscowymi Polakami, z tymi, którzy nie zmienili miejsca zamieszkania, ale którym Polska zniknęła. Na Łotwie już podczas rozbiorów, a jest tam bardzo silna struktura, niewielka, ale dobrze zorganizowana mniejszości polskiej. Wszędzie jest ten sam głos. Państwo polskie nie współpracuje z Polakami. Państwo polskie potrafi mówić wprost miejscowym Polakom, nie będziemy z wami współpracowali. I tak jak działają oni, tak w dużo większej skali działa USOPAŁ. Dlaczego jest to możliwe? Ano dlatego, że został stworzony jakiś ośrodek siły. Pod przewodnictwem pana prezesa Kobylańskiego została zbudowana pewna sfera, która staje się punktem odniesienia. Nie tylko tutaj, w Ameryce Południowej. No, nie jesteśmy w Ameryce Południowej, ale nie tylko na gruncie południowoamerykańskim, ale również w Polsce. I dokładnie to samo my musimy robić w kraju. Na czym polega budowa polskiej siły? Niektórzy wyobrażają sobie, że powinno to być coś w rodzaju
Pospolitego ruszenia ludzi dobrej woli. Problem polega na tym, że pospolite ruszenie zaczęło przegrywać wojny już ponad pięćset lat temu.
I od tego czasu zwyciężają przede wszystkim regularne armie. Żeby przenieść z gruntu militarnego e, nasze rozważania na ten grunt społeczno-polityczny. I dlatego mówimy o dobrze zorganizowanym narodzie. Dlatego mówimy o dobrze zorganizowanych strukturach. Dlatego mówimy o pewnym typie mentalnym, o czym wspominał też już ksiądz Infułat, Polaka, jaki musimy wykształcić. Dlatego, że trzeba sobie powiedzieć jedno. Możemy dużo mówić na temat zagrożeń zewnętrznych, na temat braku suwerennych elit, ale musimy też sobie powiedzieć taką prawdę, że naszym największym zagrożeniem jest nasza słabość. Dlatego, że słaby organizm, również organizm narodowy, zawsze będzie zagrożony, niezależnie od tego, z jakiego kierunku. Wtórne jest, wtórny jest ten kierunek zagrożenia. Czy to będzie Bruksela, czy to będzie Berlin, czy to będzie Moskwa, Tel Awiw, czy cokolwiek innego. To jest na drugim miejscu. Nasza słabość jest naszym wewnętrznym wrogiem. I ruch narodowy w swoim patriotyzmie zawsze krytycznie również podchodził do naszej własnej wspólnoty. Bo tak jak człowiek musi być świadomy samego siebie, również swoich słabości, żeby być skutecznym, tak my musimy być świadomi swoich problemów, swoich wad, swoich słabości. I one również się bardzo często zdarzają w tym, nazwijmy to, obozie patriotycznym, szeroko zakreślonym. Co więcej, te wady, te problemy są czasami niezmienne od kilkuset lat. Dalej bardzo często mamy do czynienia z takim szlacheckim, nazwijmy to, warcholstwem. Z ludźmi, którzy więcej wybija, wywijają retorycznymi szabelkami, niż realnie pracują. Dużo, cały czas mamy do czynienia z wybujałymi ambicjami liderów, które nie pokrywają się z realną działalnością, z twardą, codzienną pracą. My chcemy, mówiąc o, o działalności patriotycznej, mówić nie tylko o programie, o ideach. My chcemy mówić o typie mentalnym Polaka, jaki jest potrzebny do realizacji. Bo mieć rację, a być skutecznym, to niestety dwie różne rzeczy. My chcemy przełamywać tą niemoc. My musimy być wreszcie skuteczni.
Szanowni Państwo, pojawia się zagadnienie polityki. Pojawia się zagadnienie również tego życia partyjnego, o którym wspominał między innymi pan prezes. Z pełną świadomością i z pełną premedytacją zorganizowaliśmy się na tym etapie nie jako partia, a jako ruch społeczny. Dlaczego? Z wielu względów. Po pierwsze dlatego, że jeśli chcemy różnić się nie tylko hasłami, być nie tylko, bo dzisiaj mamy, proszę Państwa, do czynienia z wieloma politykami, którzy są patriotyczną twarzą Republiki Okrągłostołowej. Otóż my nie chcemy być patriotyczną twarzą tego systemu. My chcemy, my musimy, żeby przetrwać, rozwinąć się, zmienić system jako taki. To jest klucz sprawy. I dlaczego ruch społeczny? Ponieważ my wychodzimy z założenia, że ktoś, kto chce iść do zadań politycznych, obejmować funkcje, zostawać radnym, posłem, senatorem, musi wylegitymować się, nawet jeśli jest bardzo młody, co najmniej kilkuletnią pracą społeczną, bezinteresowną pracą, gdzie się człowiek poświęca, gdzie daje coś od siebie, nie oczekując nic w zamian. Taki typ mentalny człowieka potrzebujemy. Dlatego, że bez poświęcenia, bez dania czegoś od siebie więcej, nie zmienimy rzeczywistości. Tylko ludzie, ludzie gotowi na poświęcenie, i nie mówię w tej chwili o poświęceniu życia, chociaż o tym też trzeba pamiętać, ale tylko ludzie gotowi na szereg małych poświęceń, codziennych, cotygodniowych, są zdolni do trwałej zmiany rzeczywistości na zasadzie kropla drąży skałę. Budowanie to przede wszystkim jest budowanie instytucji, organizacji, trwałych struktur, takich, które nie działają od wyborów do wyborów. Takie, takich, które dzień po dniu, jak rolnik orze pole, tak one muszą przeorać polską rzeczywistość. I budujemy takie rzeczy. Tutaj chociażby e, Ania z Przemkiem wspomnieli o Magnie Polonii, czyli o kwartalniku. Jest marka Pro Patrie, odzieży, kultury. Jest serwis, e, który M W założyła Narodowcy kropka net. Portal, który już też idzie w setki tysięcy, jeśli chodzi o odsłony.
Są szkoły kwartalne, spotkania, które jak tylko wrócimy tutaj z Teneryfy, od razu jadę pod Wrocław, bo tam się odbywa kolejna szkoła kwartalna, gdzie młodzi ludzie uczą się, edukują. A przede wszystkim są to cotygodniowe spotkania tysięcy ludzi w całej Polsce. Tydzień w tydzień mozolnej pracy, przede wszystkim na to, żeby uformować siebie. Bo my chcemy się jednoczyć pod szczytnymi hasłami, ale chcemy, ale prawdziwe zjednoczenie przychodzi przez wspólną pracę, przez wspólną, rzetelną działalność. Panie Prezesie, Szanowni Państwo, to budowanie instytucji, to budowanie trwałych struktur, to budowanie organizacji jest naszym naczelnym zadaniem, jest horyzontem nie na rok, dwa, na cztery lata, na kilkadziesiąt. To jest praca na kilkadziesiąt lat. To musi mieć ten horyzont, dlatego że inaczej pozostaniemy, zostaniemy wciągnięci przez system w tą bieżączkę polityczną i skończymy marnie, jak niektórzy inni politycy, którzy odwoływali się do dziedzictwa narodowego. Mimo że stałem poniekąd z boku, jako działacz wtedy nastolatek przez większą część działalności tej partii, czy Ligi Polskich Rodzin, miałem możliwość obserwowania, jak taka ta struktura partyjna, nie tylko przez czynniki zewnętrzne oczywiście atakowana, ale przez fatalną politykę wewnętrzną, przez fatalną politykę właśnie mentalną została zniszczona. I dzisiaj czytamy taki kwiatek, przepraszam za dygresję, że były lider tej struktury, Roman Giertych, został pełnomocnikiem Europejskiego Kongresu Żydów w Polsce, na którego czele zresztą stoi pan Moshe Kantor, który znany jest z tego, że próbował przejąć w ramach rosyjsko-żydowskiej oligarchii Azoty w Puławach. Niestety, jeśli się nie pracuje wyłącznie na hasłach, a nie na charakterach ludzkich, to tak się kończy. I mam nadzieję, życzę, przeczytałem w tych uchwałach końcowych U S O P A U, że pan prezes, że pan prezes ma ten horyzont zakończenia swojej działalności jako, jako szefa U S O P A U. To, czego chciałbym życzyć, to trwałości. To trwałości tego dzieła, trwałości tej inicjatywy. Bo tak samo jak w Polsce Żaden wódz na białym koniu, żaden pojedynczy lider nie zrobi, e, nie zrobi trwałej zmiany, nie zrobi radykalnej zmiany. Tak samo charyzmatyczna postać pana prezesa, który stworzył USOPAŁ, musi mieć swoich kontynuatorów. Dlatego, że pierwszą powinnością każdego lidera jest gdyby wykształcanie nowych liderów. My mamy, my mamy nadzieję, że zarówno z panem prezesem, jak i z tymi, którzy będą to dzieło kontynuować, w tym momencie rozpoczynamy współpracę. Właśnie na rzecz tego, o czym była mowa. Na rzecz wspólnoty Polaków ponad granicami. Wspólnoty Polaków ponad antypolską polityką obecnych władz. Jestem głęboko przekonany, że to, co w tych dniach się zaczyna, będzie miało swoją chlubną historię, zważywszy na to, swoją dalszą kontynuację, zważywszy również na to, że są tu przedstawiciele i z Europy, z Polonii Europejskiej, z Polonii Amerykańskiej. I mam nadzieję, że zaczniemy jako Polacy myślący kategoriami narodowymi, patriotycznymi, niepodległościowymi, mówić jednym głosem i w sposób zorganizowany, zdyscyplinowany, świadomy i skuteczny maszerować, żeby odzyskać razem naszą ojczyznę. Czołem Wielkiej Polsce.
Tak.
Ja jeszcze mam, panie prezesie, jakby można było. Oczywiście też.
Coś odpowiedzieć. Bardzo mi miło, bardzo dziękuję.
Panie prezesie, jeszcze pozwolę sobie wręczyć, dobrze?
Dobrze, proszę. O, jaki śliczny stary orzeł.
Orzeł Jana trzeciego Sobieskiego, bo w tym roku mamy trzysta trzydziestą rocznicę odsieczy wiedeńskiej, od podlaskiej chorągwi husarskiej.
Tu, je, tu jest znany Polak, który mieszka w Austrii, pan inżynier.
Przekazuję. Tak. Przekazuję tego, tego orła i jeszcze, jeszcze przekazujemy taki, taką pamiątkową odznakę Ruchu Narodowego.
Ślicznie zrobiony, śliczny. Bardzo dziękuję.
Panie prezesie, dziękujemy serdecznie za wszelką życzliwość. Proszę bardzo. Orzeł jest wzięty z Orła Narodowych Sił Zbrojnych, z, z, z godła.
Bardzo bardzo wdzięczna Rosja, bardzo dziękuję.